Witam. Zaraz się z wami przywitam. Znowu bazujące na Slenderze i tak dalej, i tak dalej. Stworzone przez tych samych ludzi, co oczywiście yy, Sanatorium, bo jakby mogło być inaczej. Mark Steyn and Ray Burgess, okej. Okay. Hospice! Hospice, hospicjum, czyli miejsce dla psychicznie chorych. Aha, dzisiaj y, pierwsze informacje są takie, że nagrywam w stroju... O kurwa. Gdzie jestem? W stroju roboczym, czyli gdzie jest voldziu od Karolka dziewięćdziesiąt pięć. Także nie śmiejcie się ze mnie, że mam yy, co chwila tą samą koszulkę. Yy, od dziś będę tylko w niej nagrywał. Dobra, czyli tak, na F mamy lata... O Boże. I na prawym przycisku myszki też mam latarkę. Świetnie, chodzi tu o to, żeby również zbierać kartki, ale mniej infantylnie i bardziej skupiać się na niepogubieniu się w tych wszystkich y, korytarzach. Więc może zacznijmy od tego, że znajdziemy jakąś chociaż jedną kartkę. Och, hospicjum, witaj, witaj. Cóż to za piękne grafy. No nieźle, nie umiem z tego czytać. Pewnie to jest strona West Side, jak tu jestem w czarnej koszulce, zaraz zginę. Bo oni tolerują chyba niebieskie albo zielone, nie wiem, czy dobrze pamiętam. A, mogę sobie przybliżać, to mnie... Oj, tu będzie ciężko, ale tu będzie szukanie za to. Okej, lubię takie coś. Na razie nie znaleźliśmy ani jednej kartki. Tam pisało jeszcze, że mam osiem flar do wykorzystania na spacji, ale to później, żeby się nie pogubić. Dobra, na razie tego slenderka tutaj nie ma. Jak pewnie wszyscy dobrze wiemy, on przyszedł z lasu i nie wiem, co tym razem robi w hospicjum. Może to wydawać się dla was dziwne, dla mnie... Nie, dla mnie to jest normalne. Coś tam słyszałem. Fuck. Dobra, widzę drzwi. Dobrze, że w tej grze tylko Slender możemy tak naprawdę wystraszyć i nic więcej. Okej, czy za tymi drzwiami coś jest? Niestety nie. Nie, nie chcę włączać. Zapal, dzięki. Okej, okay. No na razie nie mamy żadnej kartki, jest niepokojąco. O, jest pierwsza kartka. O, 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 okej. Nic tu nie ma. Super. O, zaraz tam dojdę. Slow, painful dead. O, nieźle. Nieźle! Pójdźmy tutaj. Zaraz tam dojdę. Co my tu mamy? Slender po dwóch kartkach to by mi się strasznie nie spodobało. Pewnie wam też. Te ławeczki skądś kojarzę, nie wiem. Dziwnie to wygląda. Jak miejsce kultu. Mniejsze. O! Nie za szybko? Chyba za szybko. Jednak chyba za szybko pojawił się Slender. Dobra, bo już yy, wątrobę mam w płucach. Może po prostu pójdźmy inną stroną, żeby Slenderek nam... Czy to tutaj?
Jak ja się cieszę, że nacis- nie nacisnąłem escape'u teraz. No chyba cię suty świerzbią, ty! On się teleportuje, to jest najgorsze, jak go zobaczę. Po prostu idźmy przed siebie. PewDiePie was here. PewDiePie tu był. O, świetnie. Stumble kropka com. O, to jakiś gościu z, ze swoim headphonesem. Świetnie. To nie jest na moją głowę. Dobra. Cześć, gościu. Czy ty jesteś jakimś... O, ktoś za tobą jest. I chyba za mną też, więc y, sobie stąd pójdę. Yy, mam nadzieję... O, ogrzejmy się. Nie gaś światła! Pogięło cię. Yy, nope, J P G penis. O, to też na pewno tu PewDiePie był. You mad, bro? Aż boję się odwrócić. Będę to robił stopniowo i powoli. Kurwa. Nie wiem, gdzie jest. Mam to w dupie, przejdę bokiem. Patrząc w ścianę, to jest cudowna gra. Kocham tę grę. Naprawdę, ona zmienia moje życie. Kurwa! Nie do poznania. Ech, no, zdecydowanie bardziej tej gry się boję niż, niż sanatorium. Tu będę chodził bardzo powoli. Nie chcę w to grać. Naprawdę, to jest gra, w którą wyjątkowo nie chcę teraz grać. Pójdę tu. O Boże, trzy takie akcje, po których chcę się żygać, dosłownie. <laughs> Kurwa, niesamowite. Jak gra potrafi zmienić człowieka. Co? O, tam chyba... Tam byłem, czyli jestem gdzieś na początku. Czekajcie, podgłośnię sobie słuchawki, żeby był ten efekt. Tu chyba byłem. Dobra, trzy razy na razie mnie zaskoczył. Może my go czymś zaskoczmy. A, zostawię flarę. Że niby tu byłem. Okej, jest flara. On tu gdzieś będzie. Ja to wiem. Ja to wiem. Dwie kartki to jest stanowczo za mało. Chyba za bardzo się boję. Za bardzo się przejmuję tym Slenderem. Po prostu pójdę przed siebie. Ja go bardzo nie lubię. Naprawdę wyjątkowo bardzo nie lubię tego skurwysyna. Tego dzika. Może tak, o. Najgorsze jest to, że ja nie wiem, gdzie mam pójść i nie wiem, gdzie byłem. No bo tu jest z tych korytarzy w pizdu i trochę. Pójdę tu. Wyłączę światło. Teraz załączę. Kurde, nie ma kartek, to mnie niepokoi. Dobra, idźmy po prostu przed siebie, nie bójmy się niczego. Slender przyjdzie, to przyjdzie, nie przyjdzie, to, to przyjdzie. Jak przyjdzie, to będziemy się bać. Okej, tu w ogóle w tym miejscu chyba jeszcze w ogóle nie byłem. O, jest kartka. Trzecia! Mamo! Jak ja to robię?
Jak ja to robię? Jak ja? Mam nadzieję, że ją podniosę, zdążę. Can't run, can't hide. Pójdźmy tu. Pójdźmy tu, bo tu jest spokojnie. Świetnie. Yy, tak, Slenderku, mój kochany, czasem niewyspany, często znasz zasady, utalentowany. Tu byłem, tu już byłem, cholera. Tu nie wiem, czy byłem. No nic, ławka, nic mi to nie mówi. Dawno go nie było, chyba sobie odpuścił. To dobrze z twojej strony, good for you. Pralnia. O, kolejna kartka, o Boże. Tu na tej ścianie są... Hmm, może kogoś poznam. Nie, zdecydowanie nie. Dobra, podniosę kartkę. It's your life. A! Wiedziałem, że teraz nadejdzie ten moment. Nie ma go tu. Dobra, idziemy dalej. Idziemy dalej. Slenderku mój! Slenderku mój, gdzie jesteś? Slender! Slender? Slender! Halo? Halo? Chyba go wzywam na próżno, bo go tu nie ma. Dobra, kolejne miejsce. Boże, ja już tyle zwiedziłem. Czemu tu nie ma tych pieprzonych kartek? Może byśmy to szybciej skończyli. Okej. Odwracam się. Ha! Nie macie tu. No super. Czyli wiemy, że nie warto bać się Slenderka. Każde miejsce z osobna zwiedzamy. O. He has night headphones. Oj, kartka! Okej. Kartka, kolejna kartka. Która to już chyba szósta. Always hounding. A, głupi jesteś i brzydki. O, był tam. Widziałem go. Pójdę tą stroną. Oj, Slenderku, dlaczego ty mnie nie atakujesz? Puh, wypluwam to. Dobra, pójdźmy z powrotem tu. Czyściutko. Znowu te dzwony kościelne dzwonią, jakbym się spóźnił na niedzielną mszę. Jak w sanitarium. Sanatorium. <laughs> Kurwa. Nie przyzwyczaję się. Halo? Halo? O, tu jeszcze nie byłem. Nieźle rozpierdzielony pokój, pełno cegieł. I brak Slendera. To mi się podoba. To mi się podoba, nie ma Slendera. To jest genialne. Zaraz może pójdę tu. O Boże, co to za łaźnia? Tam go nie ma. Tu też go nie ma. Boże, jak ja się cieszę, że mi to tak sprawnie idzie. Super, on... O, kolejna kartka. It's rude to start.
Serce mi chyba wali, a nie temu gościowi czy tą babką. Kim jesteśmy, nieważne. dziesięć kartek, chyba nie ma tak źle. Zbieramy resztki historii. A Slenderka jak nie ma, tak nie ma. O Boże, tam kolejny gościu, z którym chyba porozmawiam. No tak, bo nie ma Slendera. Cześć! O ciebie skądś kojarzę. Ty chyba jesteś gościem z YouTube'a zdecydowanie. Trochę jak Kamil Schacht wyglądasz, to mniejsze. Nie wiem gdzie, ale pójdę dalej. Niech będzie, że mnie nie widział. On na pewno mnie widział. On mnie kurwa widział! Ale to nic. Ale to nic, bo on się teleportuje, prawda? Skoro on się... A, tak blisko! O, dziesięć kartek. Kurde. Ile? dziesięć? dziesięć. The Grossman. Oh, shall I travel the Rostin Amirani. Szkoda. Kurde, szkoda. Bo dziesięć kartek nie było aż tak źle. Pewnie da się zebrać wszystkie. Nie wiem jak reszta. Nic, spróbujmy jeszcze raz. Come on, wczytuj się gro. Dobra, pierwsze podejście nie było tak masakryczne. Nie odskoczyłem od komputera, więc jest geni-, sorry, genialnie. Jest genialnie. Jest miodzio w dupkę. Co to jest? Tensja. Co to tu robi, nie wiem. Mój Boże, nie mam wam się czym pochwalić w wolnej chwili. O, to dostałem na szesnastą urodziny od Sunowi. Torcik. Z modeliny, fajnie ulepiony. A? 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 O kurwa. To się dopiero zaczęło. Dobra, myślałem, że już umieram. Strasznie długo się wczytuję, nie wiem dlaczego. Zrobiłem podstawowy błąd, nie wziąłem ze sobą niczego do picia. Chociażby zwykłej wody przygotowanej. Zimnej chociaż, no. Z cytryną i z lodem. I z kolą, i z tonikiem, i z ginem, i z, z latte macchiato, nieważne. Dobra! Hospic, tak, wczytuj się gro. Kurde, chyba zrzuciłem już jedną flarę. Nie! Chociaż tak tych flar nie używałem, więc w miarę jest dobrze. Dobra, no tak, rzuciłem pod siebie flarę. Zbierz poemat. Naciskaj spację, aby używać... No, dobra, wszystko wiem. Dobra, na razie slenderka być nie powinno, więc spróbujmy znaleźć na razie chociaż jedną, jedną karteczkę. O, jedna jest. Always look back. No tak, on mnie widzi. Teraz zróbmy to troszkę szybciej. O, druga kartka, jak szybko, proszę bardzo. Can't, can't run, can't hide. Już cztery. Okej. On mnie widzi. On tu gdzieś jest. Nie wiem, czy pójść na prawo, a pójdę na prawo, co tam? Kurde, on tu jest! Gdzie? Gdzie on jest? Mamo! Mamo, przynieś nocnik. Mamo. Fuck. Dobra, idę przed siebie. Spoko! Jak mi nic nie grozi, to mi nic nie grozi. No, krótka piłka, tak? O Boże. O kurwa. Dobra, tutaj. O, w cycki. O. Okej. O, długi korytarz, lubię takie. Tam powinno coś być, tak mi się wydaje. O Boże, bardzo.
Długi korytarz. Świetnie. Świetnie, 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 ale kurde, nic tu nie ma. Dobra, Slenderku. Niegroźnyś mi, więc zamknij swe drzwi. I więcej mnie nie strasz. Boże, ciemno tu. Ta gra jest genialna. Jak ona podnosi adrenalinę. Nie chcecie schudnąć, naprawdę, pograjcie w Slendera. S C P to przy tym był pikuś. Tam jest chyba tak. Tak, tam jest to dokładnie. O, kartka. I brak Slendera. A tutaj? O kurwa. A tutaj? O. Slow painful death. Dzwony dzwonią! Pójdę tą stroną, nawet jak tam był, to on mnie nie widział. Tu chyba nie było żadnej kartki niestety, tak, PewDiePie to był. To już słyszałem, widziałem i czułem. Ale ważne, że nie ma tu Slender... O, jest kartka jednak, czyli ją ominąłem. Come for you. Przyjdzie po mnie. Cieszę się. Gościu, powiedz mi, czy za mną jest Slender.
Ja mam za tobą Slendera.
No, dzięki. A ty kurwa kłamco! A ty kłamco! A ty kłamco. Cześć, Slenderku. Nie, dobra, nie patrzę na ciebie. Przejdę bokiem. Kurwa. Miałem przejść bokiem. To wszystko przez tego murzyna z słuchawkami. Ah! Osiem, no czyli jeszcze gorzej niż było. Dobra, to było na tyle. Nie udało mi się, żałuję. Bardzo mi przykro. Mam nadzieję, że się podobało, że dało się pooglądać. Dzięki, że jesteście. Skoro jesteś na moim kanale przypadkiem, nie jesteś mistrzem, to zostań na dłużej. Gwarantuję świetną zabawę. Żartuję, możesz odejść, iść, wyjść z tego kanału, więcej nie wracać. A? Na razie. Cześć. Mistrze.